Kolejka linowa. Naczelnik i przeszłość. A więc były kłopoty. Na początku są zawsze kłopoty. Tylko że górale rzadko się nimi przejmują. A zresztą niebawem przyszedł czas na zachwyty. Ach, cudo ten konduktor, ta biała kurtka, te złote guziki, ta czapka. Takiego mieć narzeczonego i z takim choć raz przejść się pod rękę po A B. I tak już od dwudziestu pięciu lat, jak w precyzyjnej fabryce. Te same kola, te same motory, pod czujną uwagą tych samych często ludzi. Wskaźniki wagoników na trasie przebiegły już dwieście pięćdziesiąt tysięcy razy swą drogę. W centralnej maszynowni, sercu i mózgu kolejki na Kasprowy Wierch. A na dole w Kuźnicach też bez zmian. Permanentny stan oblężenia. To pierwsza faza, kiedy są jeszcze w kasie miejscówki.
Parę słów samoobrony. Jest. Ten moment przeżyło już siedem i pół miliona pasażerów. A iluż więcej pojechałoby, gdyby wagoniki nie miały ograniczonej pojemności. Czyżby? Tak od razu dać za wygraną? Jest jeszcze okienko informacji. Nie udało się? To do kierownika. On przecież musi coś poradzić. On tu decyduje. A te panie są takie bezradne i zagubione. Taki miły mężczyzna chyba zrozumie, że dzisiaj jest słońce, a im wyżej, tym lepiej opala. Nie zrozumiał. I wreszcie spokój. Jeżeli nie liczyć białego niedźwiedzia. Tak, oczywiście, chodzi o miejscówkę. No, chciałby jechać możliwie zaraz. Kierownik jest chyba innego zdania. A tu gra w numerki postępuje. Numer trzydzieści cztery proszony na peron. Atak rusza. Nie wszyscy wprawdzie mają aktualne numery, ale może się uda. Byle wyżej, jak zwykle na górskich wycieczkach. Nowy numer, nowe twarze i nowe kapelusze. Numery się zmieniają, ludzie też, tylko konduktor wciąż ten sam.
Tego wagonika nie poznaliby uczestnicy inauguracyjnej jazdy w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Po dwudziestu pięciu latach kolejka otrzymała nowe, piękne kabiny wyprodukowane przez zakłady w Mielcu według projektu polskich konstruktorów. Są większe, wygodniejsze i oczywiście nowocześniejsze w kształcie. Góry pozostały te same.